Wolniej, wolniej wstrzymaj konia, dokąd jedziesz stal odziany? Pewnie tam, gdzie błyszczą w dali Jeruzalem białe ściany. Pewnie myślisz, że w świątyni zniewolony Pan twój czeka, żebyś przyszedł go ocalić, żebyś przyszedł doń z daleka. Badaj, gdzie słońca blask, tam jesteś ty i ja. Wolniej, wolniej wstrzymaj konia, byłem dzisiaj w Jeruzalem. Byłem. Przemierzałem puste sale, Pana Twego nie widziałem. Pan opuścił święte miasto przed minutą, przed godziną. W chłodnym gaju na pustyni z Mahometem pije wino. Zabadabadaj, gdzie słońca blask, tam jesteś ty i jestem ja. Wolniej, wolniej wstrzymaj konia, chcesz oblegać Jeruzalem. Strzegą go wysokie wieże, strzegą go Mahometanie. Pan opuścił święte miasto, na nic poświęcenie twoje. Po co niszczyć białe ściany? Po co ludzi niepokoić?
Badaj, gdzie słońca blask, tam jesteś ty i jestem
Ja jestem?
Ja. Wolniej, wolniej, trzymaj konia, porzuć walkę niepotrzebną, porzuć pieśń włócznię swoją i jedź ze mną, i jedź ze mną. Ku północy podążają kupce ludne. Ja podnoszę dumnie głowę i odchodzę na południe. Daba, daba, daj, gdzie słońca blask, tam jesteś ty i jestem ja.